That's good, man. Taki degenerate.
Bro.
Dlaczego zawsze mamy downów w teamie? Powiedz mi.
Always has been. Dla balansu, wiesz. Max level sobie nie radzi, to potrzebuję więcej, kurwa, spoceńców. Gdzie uciekasz, kurwa? Gdzie uciekasz, kurwa? No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No kurwa. To jest ten zjeb. Chodź tu. No dawaj, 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 kurwa, dawaj. Wypierdalaj. Musiałem podjebać killa oczywiście. Tu z nami. Ja pierdolę, kolejny się bawi. Ścielca. O, zjeb tu jest, patrz, Ranakin.
Tak jest, max level 6, 6, max level.
<laughs> Dawaj go, dawaj go, dawaj go, kurwa,
O, max level, o, max level, max level.
to jest.
Żeby to tego, że max level. <laughs>
<laughs> To jest. Łukasz tam stoi. <laughs> Też go strzela.
Ale mówi na flankę. A on nie, to nie on, myślałem, że to on.
Już też.
Już myślałem, że to max level wyszedł.
Serana idzie?
Max level, max level.
Dawaj, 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 dawaj. I na Aiden poszedł, na pałę od razu, nie?
Max level.
Na dół, kurwa.
Dawaj, max level, max level, max level. Max level. <laughs> To za każdym razem mu napiszę.
<laughs> Dawaj. Jak ten kurwa ucieka pierdoleniec jebaniec.
To zdechnij.
Szmata tam jest na boku. A chuja se kurwa podusić mojego kurwa.
O!
<laughs> Rozjebią już, bo mnie kurwa chuj strzela, no. Jest, dobra. Staminka chuj, HP też chuj. Tupie.
Teraz się będzie kanałka z powrotem. Teraz jest znowu lukiem. A zdech! A nie, no tak. Max level.
No kurwa.
Level, max level.
Szmata znowu za nami. I drugi frajer tam jest.
Moje przyciągnięcie odepchnęło typa, rozumiesz?
No tak, tak, wszystko zrozumiałe w pełni, nie?
Max level, max level.
Dawaj, <laughs> dawaj, dawaj.
Level, max level, max level, max level.
Gdzie ty jesteś? Tu mam max level.
Max level. Luke jest max levelem.
Tak?
Teraz.
A, zmienił teraz.
A. A.
Anakin był za wolny, nie?
Dla tak zwanej niepoznaki.
Mhm. I tak było. Do duszenia. A!
Level.
Dusiło ich po śmierci, kurwa. No, no tak, no tak. No, Star Wars Battlefront 2 EA. Tyle w temacie.
I, E, I, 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 I.
<laughs> I...
Tam chyba kolega zdycha, ale podlecę, zobaczę. Co tam się dzieje.
Kurwa, teraz downem i chcę zrobić ten. Ty kurwa downie, wykurwiaj. No on jest kurwa łatwy, ja pierdolę. Będzie uciekał. I Aiden go poraziła i porażenie zrobiło co? A, nie działa, no i tyle, no. Piu, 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 piu. Ten debil tylko na pałę atakuje, tylko i wyłącznie na pałę, to kurwa. I on ma max level. Chyba tylko dlatego właśnie. Bo popchnął mnie, zajebiście, dzięki. Nie muszę już iść. To jest super duszenie, kurwa. Zajebiste.
Twój trud spełznie na niczym.
Drużynka. No drużynka. Drużynka, kurwa, sam zostałem. Ja pierdolę. Chodź, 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 kurwa, jeszcze Mindreaka mam. Się ruszyć nie mogę. Frajerskie, kurwa, chmury jebane. I ta kurwa szmata. Ja pierdolę, kurwa, nie zesrajcie wy się, kurwa, frajerskie chmury. No i... Kurwa, śmiecie pierdolone.
A ten? Weź się zresp gdzieś. Coś tam, dobra.
Hmm?
Tu jest coś, dobra.
Chodź, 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 chodź.
Stali się potężni.
Ja tą pizdę, kurwa, ją rozjebać w końcu, bo już to jest, kurwa, dramat jebany.
Idę, idę.
W wodzie, kurwa, stoi.
Radzę porzucić.
Duś ją, duś.
Dawaj, dawaj, dawaj. Chyba, żeby to gówno, dobra, nieważne.
No, dead.
Łatwo. Chodź mi tam pomóc. Trochę nie zdążymy, nieważne. No wykurwaj w końcu!
Dobra.
Ja pierdolę jest. Saranaki złe. Ej, puść to mnie! Ten Luki to ma downa, jeszcze kartę na mocniejszy push chyba wziął, ja pierdolę.
Odciąć wszelkie drogi ucieczki.
Super duszenie, kurwa. Ćwierć sekundy go duszę i chuj, zajebiście. Ja pierdolę. Chyba, że sami jesteśmy, co?
Leja, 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 Leja.
Co ją, no i co? No kurwa, nic nie zrobię jeszcze. Nie mam duszenia. Podlecisz do mnie zaraz? Mam duszenie. O, ja pierdolę, widzę.
Jestem, ale czekam. No właśnie.
O, dusza Anakina powietrzu.
Brawo ty. Niesamowita umiejętność.
No chuj.
Jak tego dokonałeś?
Jeszcze cięło, ja pierdolę.
Anakin już nie istnieje. Nie oprzesz się.
Kurwa. Pierdolę.
Level.
Spierdalaj, szmato. No 10 szarży naraz mi kurwa może zrobi. No tak, no kurwa, oczywiście, że tak. Ja pierdolę, kurwa. Dobra, polatamy, kurwa.
Kurwa, jak mi brakuje tego przybliżenia jebanego.
Nie macie szans.
No to ja tą szmulę stopuję póki co, także tego. Nic nie może zrobić.
Kim jestem? Kim w ogóle jesteś?
Bum.
Idę na górę sobie coś, nie wiem po co w sumie, ale idę.
No chodź, chodź.
Maksawel? Maksawel? Maksawel?
Kurwa i się ruszyć nie idzie. Ej, zesraj się, ty frajerska chmuro jebana, kurwa, he. O chuj, o chuj, o chuj, o chuj, o chuj.
Jesteś?
No i Matrix, ja pierdolę.
Żadnego ukrywania.
O, wykurwa góra. No kurwa się ruszyć nie da! Zesraj się, kurwa. Już mnie wkurwia ten cep jebany. Się kurwa pluje jak debil, kurwa.
Za wolno.
Co on kurwa tak tepa?
Maksawel?
Ja pierdolę.
Wystarczy.
Gin, jest, rozjebany, jest. U, marnie to widzę.
Pojawiło się zagrożenie.
Ja pierdolę i ta pizda tempa. O, jeszcze laga może dostanę w grafiksie, kurwa, żeby się ją łatwiej rozpierdala.
Omamiaj i zdobywaj.
Kto wziął żabę?
Nie wiem.
Proste, ale skuteczne.
Ja pierdolę te lagi z dupy, kurwa.
To nic osobistego.
Szmata pode mną gdzieś łazi chyba. Kurwa.
A, no Jezu.
Kurwa, na górze ta pizda jest, na górze jest, na górze jest! No kurwa, co? A, frajer. Czy tą kurwę, iść może po schodach do góry, albo się jest o tym. A nie, ty masz palta, dobra. Już mam full.
O.
Dalej, czekaj.
Dobra, widzę.
Zaskoczyła. To jest po lewej.
No, ja pierdolę, jak mi grę jeszcze ścięło, kurwa. Dawaj ją, chodź, chodź, chodź.
No co, no walczę z trzema, zara, kurna.
A, dobra, dobra.
Ja mam E.
No mówię, chodź, a ty już poszedł tam. Dobra, idzie do ciebie, nieważne. Strzelam jej po dupę tymi rakietami, one nic nie robią, nie? Kurwa, zajebiste nerfy, kurwa, boby. Ja pierdolę, kurwa. Wy kurwę, ty szmato. Ja pierdolę, nieśmiertelna jest. Sranakin, he, he, he. Na pałę, he, he.
Nie ma się co wysilać.
Nie zesraj się, Jest. Tak gówno pewnie ta jest. I ten cep, który idzie na pałę pierwszy, kto by się dziwił. Że nie pokazuję, ile kto ma zgonów. Ten nasz typek będzie miał kurwa najwięcej na pewno.
Już jest, nie?
Jebany kurwa bot.